Pojazd jest wyposażony w układ automatycznej klimatyzacji, który steruje prędkością wentylacji, włącza lub wyłącza klimatyzację, steruje rozdziałem i recyrkulacją powietrza. W trybie automatycznym układ klimatyzacji zapewnia komfort termiczny w kabinie oraz optymalną widoczność przy zachowaniu minimalnego zużycia energii. Aby ją włączyć, należy nacisnąć ten przycisk. Wówczas zapala się lampka kontrolna auto. Prędkość nadmuchu można również regulować ręcznie, obracając to pokrętło. Ten element służy do regulowania temperatury. Układ klimatyzacji można włączać i wyłączać naciśnięciem tego przycisku. Natomiast ten regulator służy do zmiany sposobu rozdziału powietrza w kabinie. Uwaga! Po ręcznej zmianie ustawień tryb automatyczny zostaje wyłączony. Aby włączyć go ponownie, należy nacisnąć przycisk jeszcze raz. Funkcja Dobra widoczność szybko usuwa parę i szron z tylnej szyby, przednich bocznych szyb, a w niektórych wersjach nawet z bocznych lusterek. Naciskając ten przycisk, można szybko usunąć zaparowanie tylnej szyby. Recyrkulacja powietrza w kabinie odbywa się automatycznie, ale tym przyciskiem można także włączać ją ręcznie. Uwaga! Zbyt długie korzystanie z tej funkcji może powodować zaparowanie szyb. Zalecamy, aby w miarę możliwości jak najszybciej przełączyć się z powrotem na tryb automatyczny. Aby wyłączyć cały układ, ustaw to pokrętło w położeniu OFF.